Co powinna zawierać umowa i jakich błędów nie popełniać? Zapraszam. Jednym z obowiązków inwestora jest ustanowienie wykonawcy na budowie. Ważne, aby wybrał on odpowiednią firmę budowlaną oraz podpisał z nią umowę na roboty budowlane. Decydując się na podpisanie umowy z wykonawcą, warto, abyś sprawdził wcześniejsze jego dokonania, realizacje. Dobrze porozmawiać z wcześniejszymi klientami, sprawdzić, jak wywiązywał się z umowy, a także zobaczyć, jaka jest estetyka wykonanych prac, czy jest dokładny, czy wcześniejsi klienci są zadowoleni. Koniecznie podpisz umowę z wykonawcą. W interesie inwestora jest podpisanie umowy na roboty budowlane. Umowa powinna zawierać szczegółowy wykaz robót, które powinien wykonać wykonawca. Jeśli coś zostanie pominięte, to tak jakby tego nie było w umowie. Przeczytaj całą umowę. Powinieneś wiedzieć dokładnie, co podpisujesz. Dlatego jeśli masz jakieś pytania lub coś jest niejasne w umowie, koniecznie wyjaśnij każdy, każdą wątpliwość. Nigdy nie podpisuj umowy bez czytania. Każda umowa bo może być negocjowana i jeśli któryś z zapisów jest dla Ciebie niekorzystny, to wystąp do wykonawcy o to, aby go zmienić lub usunąć. Jeśli firma budowlana nie chce się zgodzić na zmianę lub rezygnację z jakiegoś zapisu w umowie, to lepiej poszukać innej firmy i nie podpisywać tej umowy. Umowa powinna zawierać szczegółowy zakres robót budowlanych. Określenie stan surowy zero jest bardzo ogólnym określeniem, natomiast umowa powinna zawierać takie jak na przykład wykonanie drenażu, wytyczenie budynku, wykonanie podjazdu, wykonanie tarasu. Umowa powinna zawierać również obowiązki inwestora i warto, żeby one były określone w umowie. Na przykład zapewnienie energii elektrycznej na budowie lub dostarczenie wody na budowę.
Powinny być również określone obowiązki wykonawcy, czyli przejęcie terenu, zapewnienie zaplecza budowy, ogrodzenie i zabezpieczenie terenu budowy, wynagrodzenie wykonawcy. Nigdy nie należy płacić z góry. Najlepiej dla inwestora, aby umówić się na częściowe wynagrodzenia po każdym etapie bezusterkowego wykonania robót. Zawsze za potwierdzeniem odbioru upewnij się, że kwota to kwota brutto. W umowie powinny być określone terminy, takie jak przejęcie terenu, rozpoczęcie prac budowlanych, zakończenie prac budowlanych, odbiór końcowy, usunięcie ewentualnych usterek i wad, wypłacenie wynagrodzenia wykonawcy. Warto też określić w umowie zakończenie i terminy częściowych etapów robót. Upewnij się, że są one potwierdzone wpisem do dziennika budowy. Jeśli chodzi o odbiory, to nigdy nie należy odbierać prac, które mają usterki. Należy na piśmie określić zakres usterek i wad oraz termin ich usunięcia. Koniecznie dowiedz się, czy wykonawca posiada ubezpieczenie o odpowiedzialności cywilnej w zakresie prowadzonej działalności oraz w jakiej kwocie. Należy zweryfikować, czy kwota ubezpieczenia pokrywa i jest równa wartości robót, do których się zobowiązuje wykonawca. Umowa z wykonawcą powinna zawierać również kary umowne. Umowa również powinna określać, w jakich przypadkach inwestor może odstąpić od umowy. Może to być na przykład opóźnienie rozpoczęcia robót budowlanych, nieprzystąpienie lub zaprzestanie na określony czas prac budowlanych lub na przykład wykonywanie robót budowlanych w sposób wadliwy i niezgodny z umową.
Umowa powinna również zawierać informację, iż wykonawca zapoznał się z terenem działki, z projektem budowlanym w przypadku budowy domu, a w przypadku remontu ze stanem istniejącym, z projektem i nie wnosi do tego zastrzeżeń. Należy również zorientować się i dowiedzieć, czy jest to osoba uprawniona do podpisywania umowy. Załącz do umowy projekt budowlany domu oraz harmonogram planowanych robót budowlanych. To na pewno wyjaśni i uszczegółowi umowę.